Witam, mam na imię Bogusia. Zapraszam do mojego mieszkanka. To jest nasz pokój. Nazywamy go salonikiem. <laughs> Chciałabym dokonać jakiejś metamorfozy. Zależy mi na oświetleniu, żeby był troszeczkę jaśniejszy, żeby zlikwidować żyrandol środkowy i na przykład, nie wiem, na suficie zrobić jakieś oświetlenie halogenowe. Do tego jakieś zmiany koloru ścian. No i myślę, że chyba troszeczkę kanapę, żeby ożywić, żeby po prostu ten pomarańcz tak go troszeczkę zasłonić, nie? Tu jeszcze córci mamy pokoik. Zapraszam serdecznie. Zmienię przede wszystkim kolor na jakiś taki bardziej dziewczęcy, jakiś taki żywy bardziej, bo meble są jasne, ściany jasne i to chyba za bardzo wszystko się zlewa. I tu właściwie to by chyba mi zależało na doborze koloru jakiegoś. W przedpokoju to tak myślę o jakimś zagospodarowaniu tej ściany, bo jest taka pusta i nie wiem, mogą to być jakieś obrazy, może jakieś inne, bardziej funkcjonalne, jakieś półeczki. No nie wiem, trudno mi na dzień dzisiejszy coś wymyśleć.